Witajcie, z tej strony Rafał. Dzisiaj pokażę Wam najbardziej popularny model, który jest w naszej ofercie aktualnie. Jest to model Midea osiemnaście czterdzieści cztery. Występuje on w zasadzie w czterech różnych opcjach. Ten, który dzisiaj Wam pokażę, jest, jest to opcja wolno stojąca z wodą gorącą, gazowaną i zimną. Możecie mieć, mieć też dokładnie taką samą opcję, natomiast w wersji nablatowej, czyli jest niższy. Natomiast jest jeszcze opcja bez wody gazowanej i wtedy tutaj przy tym przycisku, gdzie macie wodę gazowaną, jest po prostu opcja wody pokojowej. I dokładnie analogicznie tak samo to wygląda jak przy tym modelu, czyli jest wersja wolno stojąca, woda pokojowa i wersja nablatowa też z wodą pokojową. To, co też jest ważne przy tym urządzeniu, posiada on lampę U V. W zasadzie dwie lampy U V, czyli jedna lampa jest wbudowana wewnątrz zbiornika z zimną wodą, a druga lampa U V jest tutaj na zewnątrz. Oczywiście można ją sobie wyłączyć, z tyłu mamy trzy przyciski i oczywiście teraz jak już on się nagrzał i, ym, i schłodził, to on nie będzie tego pokazywał. Natomiast jak sobie wyłączymy, to tak, po pierwsze zgasła nam tutaj ta lampa, bo ktoś na przykład stwierdza, że nie chce mieć y, takiego światełka. Ym, I jak sobie włączymy, to on te, też oczywiście teraz nie pokaże, natomiast jeśli sobie go uruchomimy lub pobierzemy większą ilość wody, to on będzie po pierwsze pulsował tutaj i będzie to oznaczało, że akurat się teraz grzeje i tutaj i będzie sobie pulsował na czerwono, natomiast z drugiej strony będzie sobie pulsował na niebiesko i to będzie oznaczało, że tą wodę nam chłodzi. Jeśli chodzi o wydajność samego urządzenia, to tak, wodę gorącą podgrzeję Wam do około osiemdziesięciu pięciu stopni, czyli na spokojnie sobie zaparzycie kawkę czy herbatę. Woda zimna schodzi do około ośmiu stopni. Sama wydajność to jest tak, woda gorąca to są cztery litry na godzinę, natomiast woda gazowana dwanaście litrów na godzinę, zimna dokładnie ta sama, czyli też dwanaście litrów na godzinę. Ok, zmierzmy go sobie. Jeśli chodzi o wysokość, to jest to sto cztery centymetry dokładnie. Głębokości, ja myślę, że zrobimy sobie w tym największym punkcie, czyli z tacką ociekową, a tacka trochę wystaje, więc będziemy mieli gdzieś koło trzydziestu dziewięciu.
I szerokości mamy trzydzieści i pół. No, trzydzieści jeden możemy założyć, tak dla bezpieczeństwa, trzydzieści jeden centymetrów. Urządzenie dodatkowo wyposażone jest w obsługę bezdotykową i to dotyczy każdej wersji, czy to będzie nablatowa, czy wolnostojąca, czy z wodą gazowaną, czy bez. Każdy będzie posiadał ten czujnik, po prostu sobie kładziemy rękę i nalewamy bezproblemowo. Urządzenie dodatkowo wyposażone jest w czujnik wymiany filtra. W zależności od tego oczywiście, jaki filtr zastosujemy, czy sami sobie zastosujecie ten filtr przy podłączeniu na własny użytek chociażby, to oczywiście wtedy taka będzie częstotliwość tej wymiany. Urządzenie działa zero-jedynkowo, czyli on sobie odlicza czas, sześć miesięcy standardowo to jest, więc on będzie sobie ten czas odliczał. Z tyłu macie też przycisk, pamiętajcie, że jeśli chcecie wymienić sobie na własną rękę ten filtr, to musicie wcisnąć ten przycisk z tyłu. Jeśli tego nie zrobicie i on nie będzie miał sygnału, nie będzie dostanie, nie dostanie sygnału, że ten filtr trzeba, został wymieniony, to po prostu wam zablokuje wodę i nie będzie podawał. Dodatkowo jeszcze urządzenie wyposażone jest w czujniki antyzalaniowe, takie zabezpieczenia, i to są dwa rodzaje zabezpieczenia, zabezpieczenie mechaniczne i elektroniczne, czyli jeśli będziemy mieli niekontrolowany wyciek, cokolwiek się wydarzy, czy cokolwiek pęknie w środku i on wyczuje ten wyciek wody, to odcina wam wodę i nie pozwoli już dalej przepuścić. Czyli jakby, no tutaj nie mamy tego zagrożenia, że wam zaleje e, gdzieś tam biuro, czy, czy nawet tą halę, na której on będzie sobie stał. E, ok, przejdziemy sobie teraz trochę niżej i pokażę wam, jak wygląda samo podłączenie wody gazowanej i gdzie ta butla jest schowana. Jeśli chodzi o samo dostanie się do butli z gazem, jest banalnie proste. To działa dosłownie jak drzwi, czyli pociągamy i mamy, ukazuje nam się butla. Butla jest oczywiście z reduktorem, bezpośrednio podłączona. Możemy sobie obrócić, sprawdzić, jakie parametry pokazuje nam reduktor, znaczy jeden i drugi zegar. Jeśli wszystko jest prawidłowo, no to jakby zamykamy i, i tyle. Jeśli y, okazuje się, że ten gaz będzie nam się kończył lub butla się po prostu skończyła, to oczywiście tutaj te parametry będą schodziły do zera. Może też się tak wydarzyć, że dystrybutor Wam się zapowietrzy. To jest w sytuacji, jak ktoś podejdzie i będzie napełniał do bardzo dużego pojemnika, przekroczymy tą wartość, o której wspominałem na samym początku, czyli te dwanaście litrów na godzinę, lub po prostu odłączymy wodę i on nie będzie dostawał wody i będzie sobie bezpośrednio tłoczył sam gaz, no to wtedy po prostu urządzenie się zapowietrzy. Ale to w innym filmiku też Wam pokażę, jak zakręcamy tą butlę i jak odpowietrzamy sobie we własnym zakresie, bo to też jest banalnie proste i nie ma z tym żadnego problemu.
Oczywiście w urządzeniu możemy sobie opcjonalnie zamontować podajnik na kubki z jednej lub z drugiej strony, ale tak naprawdę ta opcja jest dostępna w każdym dystrybutorze wody, w większości, myślę, dystrybutorów wody. Oczywiście w każdym dystrybutorze, które, które mamy w ofercie, więc tutaj nie będzie z tym problemu. Tacka ociekowa dodatkowo jeszcze ma taki wskaźnik, który będzie Wam pokazywał, wysunie się i będzie Wam pokazywał, że tackę już należy opróżnić. Samo opróżnianie też jest banalnie proste, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. To tyle, jeśli chodzi o to urządzenie. W pozostałych filmikach omówimy sobie wszystkie aspekty techniczne urządzeń i to myślę, że też przeanalizujemy sobie każde urządzenie osobno. Omówię, omówimy sobie problemy, które mogą być w sytuacji zalania urządzenia, jak sobie z tym poradzić, wymiana filtra i sanityzacja oraz też zapowietrzenie samego urządzenia. Dzięki wielkie i do zobaczenia wkrótce.